Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silniki B M W serii N pięćdziesiąt dwa zastąpiły przestarzałe silniki M pięćdziesiąt cztery. Nowy silnik nie otrzymał prawie nic od swojego starszego brata. Wszystko zostało zmienione, począwszy od materiałów wykonania części, a skończywszy na cechach konstrukcyjnych. Jedynie obsługa techniczna pozostała bez zmian. Charakterystyka i cechy silników. Silnik B M W N pięćdziesiąt dwa otrzymał ulepszony, lekki magnezowo-aluminiowy blok cylindrów. Wał korbowy został strukturalnie zmodyfikowany, aby pasował do nowego bloku. Rozrząd jest napędzany łańcuchem. Nowa głowica cylindrów, w której zainstalowano system zmiany rozrządu na dwóch wałkach, czyli mówiąc prościej double vanos, podwójny vanos. Ponadto do vanos dodano system zmiany skoku zaworów Valvetronic, który zwiększył wydajność i oszczędność paliwa. Rozważmy główne cechy techniczne N pięćdziesiąt dwa. Nazwa, charakterystyka, producent, fabryka w Monachium, marka silnika N pięćdziesiąt dwa, typ silnika wtryskiwacz, pojemność dwa przecinek pięć litra, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych, moc sto siedemdziesiąt siedem do dwieście osiemnaście kilometrów, średnica cylindra osiemdziesiąt dwa, liczba cylindrów sześć, liczba zaworów dwadzieścia cztery, moment obrotowy dwieście trzydzieści slash trzy tysiące pięćset do pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt slash dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt do trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt slash dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt do cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, stopień sprężania jedenaście Econorma Euro pięć, zużycie paliwa jedenaście przecinek trzy litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym, olej silnikowy pięć W trzydzieści pięć W czterdzieści, zasoby dwieście pięćdziesiąt plus tysiąc kilometrów. Zastosowanie B M W trzysta dwadzieścia trzy i E dziewięćdziesiąt, B M W trzysta dwadzieścia pięć i E dziewięćdziesiąt, B M W pięćset dwadzieścia trzy i E sześćdziesiąt, B M W pięćset dwadzieścia pięć i E sześćdziesiąt, B M W pięćset dwadzieścia trzy i F dziesięć, B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy, B M W Z cztery E osiemdziesiąt pięć, B M W Z cztery E osiemdziesiąt dziewięć. Modyfikacje silnika. Oprócz standardowej konfiguracji istnieje szereg modyfikacji jednostki napędowej, które umożliwiły jej montaż w różnych modelach samochodów. B M W N pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia pięć U jeden, dwa tysiące piąty, dwa tysiące ósmy rok. Podstawowy silnik zduszony za pomocą kolektora dolotowego.
Moc sto siedemdziesiąt siedem kilometrów przy pięć tysięcy osiemset obrotów slash min, moment obrotowy dwieście trzydzieści newtonmetrów przy trzy tysiące pięćset do pięciu tysięcy obrotów slash min. Dla wersji z indeksem dwadzieścia trzy i N pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia pięć, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, silnik dmuchany z innym kolektorem dolotowym, o mocy znamionowej dwieście cztery kilometry przy sześć tysięcy czterysta obrotów slash min, momencie obrotowym dwieście pięćdziesiąt newtometrów przy dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. Dla wersji z indeksem dwadzieścia trzy i N pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia pięć O jeden, roczniki dwa tysiące piąty, dwa tysiące dziewiąty. Najpopularniejsza wersja o mocy dwieście osiemnaście kilometrów przy sześć tysięcy pięćset obrotów slash min, momencie obrotowym dwieście pięćdziesiąt newtometrów przy dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt do cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów slash min. Dla wersji z indeksem dwadzieścia pięć i. Serwis. Konserwacja silników N pięćdziesiąt dwa nie różni się od standardowych jednostek napędowych tej klasy. Silniki są serwisowane co piętnaście tysięcy kilometrów. Zalecana konserwacja powinna być przeprowadzana co dziesięć tysięcy kilometrów. Proces wymiany oleju N pięćdziesiąt dwa typowe usterki. Zasadniczo wszystkie silniki mają podobną konstrukcję i charakterystykę. Ta seria silników miała wystarczająco dużo problemów, po których podjęto decyzję o zaprzestaniu produkcji jednostek napędowych. Zastanówmy się więc, jakie częste problemy można znaleźć w N pięćdziesiąt dwa. Naprawy silników N pięćdziesiąt dwa podobnie jak w przypadku wszystkich B M W, dużym problemem pozostaje zwiększone zużycie oleju. W tej serii silników pierścienie olejowe są cienkie, co prowadzi do zużycia oleju silnikowego. Wysokie zużycie paliwa. Wyjściem jest wymiana katalizatora lub montaż przerywacza płomienia. Pływające obroty. Warto sprawdzić przepływomierz lub zawór Vanos. I ostatni częsty problem to przegrzewanie. Należy wymienić termostat, sprawdzić, czy nie ma wycieków płynu chłodzącego, a następnie cieszyć się pracą silnika. Podsumowanie. Silnik N pięćdziesiąt dwa to dość niezawodne i wysokiej jakości silniki. Wszystkie mają wysoką ocenę i szacunek kierowców, ekspertów. Konserwacja jednostki napędowej może być przeprowadzona niezależnie. Ta seria ma wiele niedociągnięć, które nie pozwoliły na pomyślne zakorzenienie się jednostki napędowej.